Hej, cześć, siemano, z tej strony PaZIxTeR, a to jest Days Gone. Jest to jednoodcinkowy materiał. Jak wiecie, kto ogląda, bądź oglądał jakąś powtórkę z live'u, wie, że tak naprawdę prywatnie pogrywam Days Gone'a, ale że taki filmik się pojawi właśnie dzisiaj, tego się nie spodziewałem. Natomiast stwierdziłem, że misja jest całkiem spoko, bo będziemy polować na hordę zombiaków. Bardziej może w sumie powiedzieć hordę świrusów, jak tutaj w grze jest to słyszalne, więc będzie coś na zasadzie Assassin's Creed Origins, kiedy ogrywałem sobie prywatnie grę, też wam pokazałem jedną ciekawą misję, więc w tej grze będzie to samo. Dzisiaj mniej więcej się udekorowałem jak nasza główna postać Deacon, też mam czapkę, więc mniej więcej wyglądam podobnie, żeby tutaj klimacik jakby zachować do tej produkcji. Zaczynam w menu, ponieważ rozpoczniemy grę od cutscenek. Nie chciałem podczas cutscenek rozpoczynać materiału, tylko tutaj na spokojnie chciałem się razem z wami przywitać. No i ogólnie soundtrack w tej grze jest bardzo fajny, jak widzicie, w sumie jak widzicie, jak słyszycie w tym menu, wystarczy się tylko wczuć ten klimat post-apo. Całkiem spoko. Powiem wam, że jak pierwszy raz widziałem tą grę, kiedy parę lat wstecz wychodziła bodajże na PS4, bardzo możliwe. Jak widziałem, że Deacon jeździ motorem, gdzieś wchodzi na wysokie obiekty, a cała horda świrusów goni w jego kierunku, to było coś naprawdę, coś świeżego, coś innego, bo to nie są jakby zwykłe zombiaki, tylko tutaj gromadzą się hordami. I jeżdżanie na motorem w świecie post-apo też całkiem spoko motyw. Natomiast później, nie wiem, rok, dwa lata później wyszła ta gra na PC-ta. Ja może grałem z rok, pół roku temu, 1/4 gry, aczkolwiek powróciłem, żeby ją dokończyć w całości. Nie wiem, czemu wtedy nie dokończyłem, nie mam pojęcia, ale teraz jak tak się wcieliłem w tą grę, to fabuła jest naprawdę super. Więc nic, lecimy do cutscenki, lecimy na hordę i zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie.
Kapralu St. John,
Tak jest.
proszę ze mną.
Witam pułkownika, witam, witam.
Gotowi?
Bo jestem tak jakby teraz w armii, nie?
Pułkowniku, tak jest.
Służę dla pułkownika.
Cały szajs gra i buczy.
I będziemy testować
Motor już gotowy.
Nie jestem pewien, czy rozumiem.
właśnie jakby gadżety naszego Wizera.
Porucznik Weaver ukończył swoją broń.
O właśnie. O broni mowa.
Czas na testy.
I jedziemy przetestować na hordę.
Tak jest.
Puszczamy hordę z dymem?
Co?
Wszystko gra, kapralu?
Pewnie, sir.
Wszystko gra, wszystko jest w porządku, dobrze robią.
Jasne.
Jasne, jedziemy z nimi, jadymy.
Do roboty, ekipa.
To ja rozumiem, bracie.
No nie powiem, obawiam się tej hordy, bo jak ruszy na nas całą gromadą, to możemy mieć przesrane, nie?
Panowie, to początek nowej ery. Do dzieła. Poruczniku, za mną.
Tak jest.
Ciekawe.
Dojechaliśmy.
No dobra, chyba mogę.
Chyba powinieneś tu zostać i dać mi to zrobić samemu.
Co ty, kurwa, życie ci niemiłe?
Nie, dlatego właśnie uważam, że to robota dla jednego.
Jak Rambo.
Nawet z dopakowanymi mołotowami Weavera nie skasujemy całej hordy naraz.
Solówka.
Nie. Więc
Idą świrusy gromadami.
myślę, że tam zejdę. Zwrócę ich uwagę, poodciągam po trochu, uciekając jak poparzony, tylko muszę jakoś ich spowalniać. Może ustawię kilka pułapek, a na koniec ich wysadzę. Cory, jak będziemy biegać razem, to cała akcja nie wypali.
No myślę, że amunicji starczy to, co mam.
Ściągniemy sobie hordę nawzajem na kark.
Kwestia, czy uda mi się dobrze uciekać.
Nie, zostań tutaj i obserwuj uważnie.
Bo świrusy, wam powiem, że są takie troszeczkę logiczne, że nie biegną całkowicie jedną stroną, tylko mogą na przykład od drugiej strony cię obejść.
Jeśli zacznie się pierdolić, pomóż mi i mnie wyciągnij. No chyba, że masz coś lepszego.
Nic nie mam.
Więc wiecie, nie będzie to lekkie zadanie. Wręcz trudne.
Mam więcej mołotowów, amunicji w torbach.
Amunicja, tak? No to bierzemy. Bierzemy wszystko, wszystko się przyda.
Świetnie, świetnie. Na pewno się przyda. Zobaczmy.
Okej, jeszcze coś najwyżej sobie stworzę, jeśli mogę. Bandaże mogę sobie stworzyć, to zrób sobie maksymalnie ile mogę. Tutaj nie muszę, tutaj też nie. Bombę rurową sobie zrobię, zrobię sobie mołotowa. I tu mam pułapki, dobra. Jestem w miarę przygotowany. Myślę, że podjedziemy motorem, a zaś zejdziemy po prostu sobie z buta.
To jaki masz plan?
Jak mówiłem, muszę ich jakoś spowolnić. Te sukinsyny tłoczą się, włażą na siebie nawzajem, więc jeśli znajdę jakieś ciasne miejsce między ciężarówkami, budynkami czy czymś, to przeciśnięcie się tamtędy trochę im zajmie, a kiedy się oddalę...
Tu jest jeden.
Wysadzisz ich w pizdu.
Dokładnie tak. A po kilku takich akcjach będzie po hordzie.
Okej, już się odwrócił, ale udało mi się jeszcze go kropnąć.
Zgadza się.
To życzę szczęścia.
Dobra, i widzicie, takie beczki.
Szczęście nie ma to nic do rzeczy.
Tu benzyna, te sprawy. Muszę wiedzieć, gdzie co jest, żeby zaś biegnąć, uciekając, wiedzieć, gdzie poszczelić odpowiednie miejsca.
W razie czego daj znać.
Zrozumiano.
Dobra, jedną pułapkę myślę, że tutaj sobie pobiegniemy.
Dalej. Zapraszam.
Jak się uda, bo mówię, nie wiem, czy dobrze pobiegniemy. Myślę, że tutaj gdzieś po drodze też by było całkiem spoko, gdzieś w tym miejscu. Tak będę starał się jakoś biec w tym kierunku, jak teraz wam pokazuję, aczkolwiek nie wiem, czy się uda. Tutaj mamy to, więc to bym w sumie mógł trochę dać w tym miejscu.
Benzyna.
Też najwyżej sobie szczelę w to. Mam jeszcze jedną pułapkę. Gdzie bym tą jedną pułapkę mógł wykorzystać? Myślę, że może tutaj do wejścia do warsztatu by było całkiem ok. Dobra. I tak, wezmę sobie bombę. Jak tu wygląda sytuacja w warsztacie? Tu mamy po prostu pojedyncze przejście, więc tylko wystarczy nam biec przed siebie.
No. Chyba mogę coś z tego zrobić.
Weź tą buteleczkę.
Mogę coś zrobić. W sumie weźmiemy sobie itemki, czemu nie? Tu mamy beczunię jedną, drugą. Może zaś tam dalej pobiegnę? Ale tam jest, widzicie jaka horda? Masakra, nie? Tu bym mógł w sumie z nimi biec. I tam bym mógł w sumie z nimi biec. Na dach bym mógł sobie wejść. Tu jest pojedynczy. Widzi mnie. Chodź, chodź, chodź.
Jazda z tym! Chodźcie!
Mhm, oni już wiedzą.
Kolejne trofea.
Oni już chyba grzeją w moim kierunku, jak myślicie? Czy nie usłyszeli? O kurde, no to zaczyna się. Dobra, lecimy, let's go.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, dobra, tutaj kucaj, hops. Lecimy sobie może w tą stronę.
Tylko mi się tu nie gubić!
Dobra, i pobiegniemy sobie tutaj. Wiem, że tu była pułapka.
Teraz?
Może się wyleczmy po drodze, w sumie czemu nie?
No to mają. W końcu.
O kurde, trochę mi się to nie podoba. I ta moja kondycja jest troszeczkę słabo. Czekaj, czekaj, bym musiał sobie szybko zażyć.
Ruchy, St. John, ruchy!
No co ty nie powiesz?
Dobra, wydupiło. O kurde, będzie gruba akcja. Tutaj bym musiał szybko pierdyknąć. Okej, ładnie. Wylecz się, wylecz się. Biegniemy dalej. Myślę, że tak samo sobie przejdziemy tutaj pocikiem. Hops. Przebiegnijmy się tutaj. I tutaj była jeszcze beczka, tak? Jest jedna beczka w sumie. Ładnie. Ale patrząc na pasek tej całej hordy, to jest na razie bardzo mały stan. Okej, teraz troszeczkę zeszło. Dawaj może tutaj. Przeciskaj się.
Widzicie mnie? Dawać tu! Dawać!
Okej, hops.
A jak mi idzie, kapitanie?
Czy... Jak mi idzie właśnie, kapitanie?
Chyba załatwiłeś jakąś 1/4. Oby tak dalej.
1/4, to mi w sumie jakoś za dużo nie mówi.
Staram się! A!
I kondycja, dawaj na kondycję szybko, bieganie, hops. Czy tutaj może coś będzie fajnego? Fajnie by było, jakby coś...
To działa. Mołotowy Weavera działają.
Tam jest beczunia.
Płomienie widać aż tutaj.
Tak jest!
Dobra, bym musiał ich przeciągnąć trochę tutaj.
A to jeszcze nie koniec!
Kurde, nadal 3/4, to jest nadal bardzo duży wynik, nie?
St. John, spierdalaj!
No spierdalam, a co robię?
A co ja robię?
Okej. I teraz to jest miejsce, że mogą właśnie iść z innych stron, żeby mi tutaj nie wydupili.
Czas na Mołotowa.
Ich słyszę z każdej strony.
St. John, gdzie ty idziesz?
Sorry, coś mi się pomerdało. Już wracam. Idiota ze mnie.
O kurde.
St. John, to nie w tę stronę.
Szlag! Ta, trochę się pogubiłem.
Dawaj, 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 dawaj.
A!
Chcesz przerwać misję?
No gdzie? No nie przerywam, kościu, co ty, tylko się leczę, wiesz?
Nie! Dlaczego miałem przerywać? Już wracam, robi się.
Robi się, wracam z powrotem, proszę się nie martwić już.
St. John, gdzie ty idziesz?
Sorry, coś mi się pomerdało. Już wracam. Idiota ze mnie.
O kurde. Dobra, dobra, jest. Było ryzykownie. Trochę wyszłem z tego.
Puść ich z dymem!
Cholera, mało nabojów.
Widzę ich aż tutaj!
Ale nadal jest sytuacja krytyczna w sumie, wiecie? Jest krytycznie, nie mogę... O, mam jeszcze jedną.
Jestem tuż przed wami! O, kurwa.
St. John, została mniej więcej połowa. Nie odpuszczaj.
Dobra, może dawaj tędy.
Jasne.
Takie troszeczkę runda naokoło.
Tuż za tobą.
Bym musiał się wrócić, wiecie?
Dokładnie taki miałem plan!
Musiałbym się wrócić, bo wiem, że tam były jeszcze beczunie.
No to jazda!
O, tutaj przed nami w sumie jest. Dobra, weź może sobie użyj... O, właśnie to. Snajperę. Patrzcie jaka horda, patrzcie to. Okej, połowa zeszło, ale powiem wam szczerze, tamta sytuacja to mi się bardzo poszczęściła wtedy. Dobra, tu są dwie beczki. Bym musiał wziąć szybko sobie na kondycję znowu. Okej. Zapraszam. Halo, halo.
Chodźcie, chodźcie!
Chodźcie, chodźcie, jesteś pewien, żeby przyszli? W sumie mina była z tego, co wiem tutaj, nie? W tym warsztacie. O ile jeszcze jest.
Pora na napalm.
Właśnie, nie wiem, czy ona jest, czy już jej nie ma. Na pewno tu są beczki.
Dalej, jebane świrusy!
Ładnie. Zapraszam tędy.
Chodźcie, chłopcy! Tutaj!
Czy ja mam jeszcze coś na kondycję? Mam. Tu mogę sobie szybko przejść. Gdzie oni biegną? Gdzie oni biegną?
Szlag, teraz?
Co teraz? Co się stało? Aha, dobra, do AK już nie ma amunicji. To tragedia. Mołotowa mam. Dobra, gdzie są jeszcze jakieś beczki? Tu jest beczunia. Może weź sobie snajperę, oddalimy się trochę.
St. John, rój cię goni.
Nice.
Ta? To mi powiedziałeś.
Do środeczka, przez okno. Aha, tu już nie ma. Dobra, czy tam coś może znajdę, czy mi się poszczęści? Tu nawet jakieś pojedyncze mi wybiegają.
Hej, tutaj!
Tam nie wejdę. Tu jest jeszcze, dawaj, dawaj tędy.
Jak mi idzie, Cory?
Nice.
Już prawie koniec, kapralu. 3/4 za nami.
Tu jest beczka, dobra, bo już tych beczek mi brakuje. To już mi się pomału nie podoba. Hops. Tu jest beczka przy płocie. No, ale już sobie nie strzelę, bo już jest zablokowane to przejście. Kondycja też mi siada. Dobra, coś gdzieś jeszcze jest, co bym mógł użyć.
Horda! Jest tuż za tobą!
Dzięki za informację, wiesz?
Ej, jakie tam tuż za mną?
Myślałem, że pobiegła w innym kierunku, nie? Kurde, i tak konkretnie ich jest. Dobra, tu jeszcze mogę mniej więcej coś zrobić. Aha, ona pobiegnie właśnie akurat tutaj. Ładuj, ładuj, ładuj.
Czas na trochę.
Co jeszcze mam? Mołotow, Mołotow. A z drugiej strony jest beczka. Bardzo ładnie. Dobra, lecimy przed siebie. Co jeszcze mógłbym wykorzystać? Albo coś stworzyć, cokolwiek. Mogę stworzyć sobie Mołotowa. Dobra, weźmy sobie, rzućmy. Od razu kolejny. Przed nami nic. Tak pusto, pusto tu jest. Myślę, że kolejny raz z Mołotowa pocisnę sobie. Mam dwa Mołotowy, jeszcze mogę wytworzyć.
Czy coś jeszcze znajdę?
Dawać, chłopcy!
Dawaj do chatki. Może pobiegnę tutaj przed ciebie. W sumie nie wiem, czy ja tutaj byłem. A warto się tutaj przebiec.
St. John, horda się przemieszcza.
No to też wiem.
A, i właśnie o to chodzi!
Żebyś wiedział, że ja też się przemieszczam. Dobra, tu już nie wytworzę. Mam jeden mołotow. A i ta kondycja też troszeczkę mi... Ale tutaj leży, tutaj tak walło ładnie. Okej. Czekaj, czekaj, bo tu z leczeniem jest problem. Użyj i wytwórz. Aha. No to z tym będę miał też niezły problem. Kurde, wszystkiego mi brakuje. Mam coś jeszcze jednego, jakiegoś? Nie mam nic. O kurde.
Obiad, chłopcy! Musicie tylko mnie złapać! O kurwa!
To nie jest beczka czasem? Nie. Masakra, dobra, dawaj tutaj, troszeczkę ich spowolnię. O kurde. Dobra. Czy tutaj było przejście? Wydaje mi się, że gdzieś tu było przejście takie eleganckie. No, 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 tu było przejście, chyba z prawej strony. Tak jest. Dobra, chodź na spokojnie. Tu jest beczka jeszcze jedna. Co się stało? Zgubili mnie? Nie, już widzą. O kurde. Aha, tutaj nie mam.
Sukinsyny! Tu jestem!
A tutaj nie było gdzieś jeszcze jakiejś beczki przypadkiem? Aż niemożliwe, wiecie? A mogę wejść do góry? Mogę wejść. Dobra. O kurde! Tylko nie tu! Zwariował. On zwariował. Na hordę skoczył. Nienormalny. Tu jest beczka, tu jest beczka, tu jest beczka.
No dalej! Dranie!
Nice. Mi się amunicja też już kończy w sumie. Jeszcze tutaj przeładuj.
Ale już jest resztka, już jest resztka.
Cory, proszę cię. Proszę, powiedz, że to już wszystkie.
Wszystko? Yeah.
Nie mogę w to uwierzyć.
No ja też nie.
Udało ci się.
Już amunicja, wszystko mi...
Załatwiłeś całą hordę.
Prawie mi... No, co już mi nie starczyło w sumie.
Super! Żaden problem!
Bo już miałem resztkę.
Żaden problem.
Ostatnia amunicja, w ogóle żadnych mołotowów, granatów, niczego. Wow.
Sara, jesteś tam? Porucznik Whitaker, zgłasza się kapral St. John. Odbiór. Gdzie cię znowu posiało?
Ale gruba akcja, ale pamiętacie tą akcję, gdzie już prawie byliśmy martwi, gdzie on mówił, że
Kapitanie, chciałem skontaktować się z porucznik Whitaker, ale nie odpowiada.
A co, chciałeś się pochwalić?
panie kapralu, idziemy i lecimy, idziemy, uciekamy.
Tak jest, będzie zachwycony.
To tamta sytuacja, myślałem, że poniesiemy porażkę, nie?
No pewnie. Niedługo się z nią zobaczysz.
To była krytyczna sytuacja.
Tylko nie mów nic Weaverowi. Chcę poinformować go o
Że to się udało, nie?
Udało się. Tobie się udało.
To jestem w szoku. Ja już myślałem, że dobra, ja już byłem przygotowany na powtórzenie tego,
Raczej Weaverowi.
Takich numerów nie widziałem.
nie?
Robiłeś z nimi, co tylko chciałeś.
A miałeś kiedyś hordę podgryzającą ci pięty? To naprawdę najlepszy motywator.
<laughs> Żebyś wiedział. Przeżyć to na własnej skórze.
Pułkownik ma rację. Może da się wygrać tę wojnę.
Gruba misja, nie? Ale myślę, że misyjka wam się podobała. Czy jeszcze coś będzie? Może jakaś cutscenka?
Hej! Jak poszło?
O!
Przykro mi, poruczniku.
To jest jego dzieło.
Cholera. Nie działa?
Przykro mi, bo nie macie już roboty. Działa jak cholera.
O! A żeś go trzymał w niepewności.
Szkoda, że cię nie było, daliśmy popalić.
O rany!
Dzisiaj świętujemy w mesie oficerskiej.
Tak jest. Ktoś tutaj dostanie awans.
Dobra robota.
Idziesz z nami?
A wiesz co, może potem wpadnę, bo muszę się czymś zająć.
Jasne, rób swoje.
To wszystko. Tylko niczego nie zniszczcie. Części z tych rzeczy nie da się zastąpić.
O co chodzi? A gdzie jest pani porucznik?
Właśnie, bo tu jest jakby jego żona Sara i jej tu nie ma w tej namiocie.
Kapralu St. John. W porządku, synu. Cały kluczowy personel badawczy został przeniesiony.
A normalnie ona tu była, nie?
Że co?
Aha, czyli przenieśli to wszystko.
Gdzie? Bo ja muszę dostarczyć te rzeczy, o które poprosiła.
Rozumiem. Miało miejsce... Chodźcie ze mną.
Nie dokończy, tylko chodźcie ze mną. Tyle wiemy.
Niestety, mam rozkazy.
Matt, nie możesz tego robić, nie możesz mnie tu trzymać siłą!
O, jest i Sara.
Spocznij.
Jak wiecie, oni nikt nie wie, że Deacon jest ze Sarą, ale oni trzymają to tak, żeby nikt nie wiedział.
I rzekł Pan do Noego: wejdź do arki ty i cały dom twój, bo widziałem, że jesteś sprawiedliwy przede mną w tym pokoleniu.
Żeby się nie wydało na tej zasadzie.
Matt, co ty wygadujesz?
Bardzo mi przykro.
Nie, nie możesz, pułkowniku, czekaj!
Hej!
Jest dobrze. Jest dobrze.
Melduję, że mam to zamówione wyposażenie.
Zapraszam. Chodź za mną. Jestem zajęta nowym projektem. Tym razem trutkę.
Trutka, bo pierwszy projekt jej nie wyszedł, nie?
Słuchaj, musisz być bardzo ostrożny przy zbieraniu tego, inaczej możecie to zabić.
Oczywiście. Wydostanę cię stąd.
Dziękuję.
No bo teraz ogólnie mają misję, że chcą stąd spierdzielić, nie?
Tak jest.
Ale czy się uda? Dowiemy się w przyszłości w sumie. Prędzej wiecie ja, bo ja wam tylko prezentuję jeden materiał z hordą, nie? Więc ogólnie tak się prezentuje misja. Myślę, że całkiem spoko wybrałem misję. Myślę, że wam się też spodobała. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym materiału, o tej hordzie i o tym, że mogliśmy tam padnąć, bo kurde, wszystkie z każdej strony szły i że przeżyliśmy, to był naprawdę fuks. Więc tyle ode mnie. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych jakichś materiałach. Tyle ode mnie. Cześć, cześć.